Hej, tu dikajos i Wiedźmin trzy, Krew i Wino. Dotarłem do miejsca, w którym mamy złożyć raport temu, jak on się tam nazywał, pustelnik, aha. Ale zanim to zrobimy, być może zrobimy to w ogóle w następnym odcinku, ale teraz w końcu zrobimy to, co chciałem zrobić e, od dawna, czyli poczytamy. Trzeba to nadrobić. Czy to tutaj jest najlepszy sposób, czy gdzieś indziej było? Sporo tego jest. Chociaż bywało więcej, tu jakieś ogłoszenia, ale mamy pieniędzy na wymianę. Floreny i Oreny. Dobra. Dziennik, aha, to nie, to to nas nie interesuje. Legendy i baśnie, aha, to o tym rycerzu i o tej zaklętej w drzewo. Rycerz Gareth i panienka Dafne kochali się aż strach. Aby zdobyć przychylność przyszłego teścia, Gareth musiał wykonać siedem trudnych zadań. Siódme zadanie było najtrudniejsze. Gareth miał udać się na Rysią Skałę, odszukać wiedźmę, przekonać ją do cofnięcia klątwy, która nękała krainę. Wszyscy, w tym Dafne, prosili Garetha, by ukorzył się przed wiedźmą. Musicie bowiem wiedzieć, że wiedźma z Rysiej Skały była złośliwa i nieprzejednana, nawet jak na czarownicę, a lód jej serca stopić mógł tylko akt prawdziwej pokory. Jednak Gareth nie chciał klękać przed wiedźmą i postanowił zmusić ją siłą. Aha! Widzicie, jakbym przeczytał wcześniej. Jakbym przeczytał wcześniej. To znaczy... Ee, ja wykonałem to dobrze, jak się koniec końców okazało, jak sprawdziłem drugą wersję. W drugiej zmusiłem. I jak widać, tak, wiedźma była zła, przewrotna i tak dalej. Trzeba było samemu, tak jak to zrobiłem. Nikt nie wie, co zdarzyło się na Rysiej Skale, ale Gareth nigdy nie wrócił do wybranki. Dafne zaś stała na szczycie wzniesienia i wyglądała go dzień i noc, aż zmieniła się w drzewo, by dotrwać do powrotu swojego rycerza. Taka była moc jej tęsknoty i siła jej miłości. Ktokolwiek zranił to drzewo ostrzem siekiery, ten widział, że z rozciętej kory leje się krew. Ludzie zaczęli omijać tę okolicę, by Dafne w spokoju mogła czekać na Garetha, aż w końcu wszyscy o niej zapomnieli. Zlecenie? No właśnie, dlatego to czytam, <laughs> żeby nam się wpisy aktualizowały. Badając podania dot- dotyczące Brooks, natknąłem się na pewne nieprawidłowości, które nijak nie pasują do tego, co wiemy na temat tych niebezpiecznych wampirów. Okazało się, że świadkowie opisywali Alpa, nie Bruxa. To niezwykłe odkrycie, które jest kamieniem milowym w klasyfikacji tych potworów. Osobiście nie wierzę, że Alp jest zdolny do polimorfii, mimo że w legendach pojawiają się wzmianki, że wampir ten potrafi zamienić się w czarnego psa lub jadowitą ropuchę.
Natomiast jest więcej niż pewne, że podobnie jak Bruxa może przybierać postać pięknej kobiety, dzięki czemu z łatwością może wmieszać się w tłum. Pomyśleć, że mogłem mijać takiego potwora i nic o tym nie wiedzieć. Fascynujące. Jedną z podstawowych różnic pomiędzy kuzynami jest ich sposób walki w formie wampirzej. Alp posiada zdolność przemiany w mgłę. Aha, tego nie mieliśmy jeszcze. Dzięki czemu może błyskawicznie zmienić miejsce i atakować znienacka. Zmora, ludowa nazwa. Mm, zasady pojedynków. Dobra. Kronika pałacowa? O, coś o Calanthe, czytamy. W miesiącu poprzedzającym obchody święta Kadzi, para książęca wraz z delegacją oficjeli, jeszcze jak Anna Henrietta miała męża, Rajmunda, mm, wyruszyła z wizytą sąsiedzką na zaprzyjaźniony dwór królowej Calanthe, czyli babki Ciri. Wizyta miała wymiar tak towarzyski, jak i polityczny. Księżna liczy bowiem na to, iż królowa Calanthe, zobowiązana międzynarodowym protokołem do złożenia rewizyty, zechce jej dokonać właśnie w terminie przypadającym na święto i tym samym uświetni obchody swoją osobą. Parze książęcej towarzyszy córka Anarietta. Aha! No tak, to był rok sześćdziesiąty ósmy, czyli ponad dwadzieścia lat? Nie, dwadzieścia lat wcześniej. Wspomnieć tu można, iż infantka rośnie jak na drożdżach i tylko patrzeć, jak trzeba będzie jej szukać męża. Czyli chodziło o rodziców e, Anny Henrietty. Hm. Garkain. Określany wampirem niższym lub pośrednim. Może to jednak być mylące o tyle, że de facto jest bardzo niebezpieczny m i przebiegłym potworem, z którym człowiek nie ma żadnych szans, nawet przy dużej przewadze liczebnej. Garkain ma bardzo wrażliwy węch, kiedy raz wpadnie na trop ofiary, to może się już pożegnać z życiem, gustuje zwłaszcza w niedorostkach i młodziutkich pannach, nie pogardzi dzieckiem, stąd pewnie bierze się przekonanie o upodobaniu wampirów do dziewic. Nie ma w tym jednak wiele prawdy, bo nie w dziewictwie leży kwestia, a tylko w stopniu zanieczyszczenia krwi. Im ofiara młodsza i zdrowsza, tym bardziej łakomy kąsek stanowi dla Garkaina. Mm, pantera, aha. Pantery. Pantery to pantery. Nic w nich magicznego. Ośluzg. Przez wiele dziesiątek lat mylnie sądzono, że ośluzg to najwyższe stadium rozwojowe wiwerny. Pewien uczony, nie wiadomo jakim cudem, ukończywszy uniwersytet, <laughs> dowodził tego niezbicie w pracy naukowej, na którą nie wiadomo kto przyznał grant, a tytuł której, tytułu której litościwie nie będę przytaczać. Główną linią argumentacji tego dzieła było przeprowadzenie karkołomnej i całkowicie błędnej paraleli między cyklem rozwojowym ośluzga a motyla z gatunku bielinek kapustnik.
Ośluzg, argumentował autor, to nic innego jak w pełni dojrzała i wykształcona wiwerna, która wytworzyła gruczoły ogniowe. Nic bardziej bzdurnego, wiadomym niech będzie raz na zawsze, że Calvin Hobbes jest łachudra i niedouk, a ośluzg to nie to samo co wiwerna. Walczyliśmy już z jednym ośluzgiem. Ośluzg, jak widzimy, może ziać ogniem, czyli jest mniejszą wersją smoka. Skolopendromorf. Wielką cenę przyszło mi zapłacić za moją przewinę, zesłanie mnie z dala od cudownych pustkowi i stepów Ofiru do tej paskudnej zielonej krainy, gdzie wszystkie zapachy i smaki są tak intensywne, że aż mdli, napawa mnie smutkiem i żalem. To źle, że zielone? Jedyną osłodą stała się dla mnie mała kolonia skolopendromorfów, eh, zwanych tutaj wijami, żyjących niedaleko mojej chaty. Cudowne stworzenia, których widok kojarzy mi się z domem, obrały sobie za siedzibę ten teren. Prawdopodobnie z powodu bliskości szarlejów, których łajno jest pożywieniem dla drobnych zwierząt. Tak, no to było opisane już. A to? Hmm. Serio jeszcze tego jest tyle? Historia insektoidów. Nie ma, powiadam wam, wspanialszego na świecie stworzenia niż skolopendromorfy. Kurde, jak się można tym zachwycać? Czy jest wszakże inna istota, istota tak doskonale przystosowana do życia nie tylko nad, ale i pod ziemią? Zdolna pędzić przez niewidoczne dla oka tunele i tworzyć przepiękne, podziemne miasta. Powiadam wam, pokłońmy się bóstwu tysiąca odnóży. <laughs> Zanim będzie za późno, niech osłoni nas chitynowy pancerz. Chwała wielkiej żuwaczce, aż nie, nie. Dziękuję. I mogę to sprzedać. Trzeba będzie poszukać przygody Wichta. W niewielkim kurhanie nieopodal winnicy Vermentino żył sobie Wicht Franconi. Był stworzeniem z natury życzliwym. Siedział w swoim kurhaniku i gotował różnego rodzaju zupy. Nie żeby szczególnie zupy lubił, lecz wielkim ich koneserem był jego ukochany pupil, Bargest o imieniu Kolec. Bajka o Wichcie i Bargeście. I siedzieli sobie Franconi z Kolcem, gotowali zupy ze spróchniałych kości, uschniętych chwastów. A jak udało im się podwędzić skądś trochę metalu, to i zupa z gwoździa na stół trafiała. Pewnego dnia Franconi podsłuchał rozmowę dwóch grabarzy, którzy opowiadali o pewnym bogaczu, który trzyma w piwnicy sery. Franconi pomyślał, że serowa zupa to musi być nie lada przysmak. Zakradł się więc do domu możnego pana, podwędził najokazalszy kawałek sera. Wrócił do domu, nastawił swój ukochany kociołek i zaczął powoli topić przysmak. Smród rozniósł się tak okrutny, że kolec uciekł i nie chciał wracać. O! Co więcej, wszystko przesiąkło serowym fetorem i obydwaj wraz z Franconim musieli się przenieść. Morał z tej bajki jest prosty. Jak robisz zupę z sera, to nie z pleśniowego. Okej.
To wydaje mi się, że czytałem wcześniej. Pominę. Sposób na fledery. Fleder jest podłą i niezbyt wyszukaną odmianą wąpierza. Biegać za bardzo nie umie, za światłem słonecznym nie przepada, a jej roztropnością zbyt wielką się nie wykazuje. Niektóre fledery atakują w pojedynkę, inne wolą zbierać się w grupy. Dokonują tego zapewne na skutek instynktu. Krew wyczuwając, szacują wielkość ofiary i w razie potrzeby zwołują pobratymców. Jedyne, czym psubraty te nikczemne zaskoczyć mogą, to zdolność do naskakiwania w kierunku potencjalnej ofiary. O tak, już walczyłem z kilkoma. Walka z Flederem nie różni się od zwalczania innego rodzaju krwiopijców, poza czosnkiem, szakłakiem i światłem słonecznym. Łowca zaopatrzyć winiecie w srebro, a i zapalona pochodnia mu nie zawadzi. Swoją drogą, a propos Regisa jeszcze, z którym niedługo znów się skontaktujemy. Eee, pytali się Jaskier i Geralt o to, co, co on myśli na temat tych sposobów, które ludzkość wymyśliła na wampiry. On się z nich śmiał, wliczając w to czosnek i tego typu rzeczy. Eee, ale kiedy dochodziło do rozmów między nim a ludźmi, kiedy się pytali, nie wiedząc, że on jest wampirem, on utwierdzał ich w przekonaniu, że tak, kołek w serce, tak, czosnek. No po prostu przyczyniał się do tego, że nikt nie wiedział, jak go pokonać. No bo czemu nie? Sfera Mundi dzieli się na cztery elementarne plany. Ziemi, wody, powietrza, ognia. Tak, to są te pierwiastki, które możemy tworzyć. I tyle. Katakan. Przedstawimy, czym są wampiry. Ku naszemu ubolewaniu w ciągu lat narosło wiele mitów. W powszechnym mniemaniu wampiry są powstałymi z grobu potępieńcami, upiorami spragnionymi ciepłej krwi. Nic bardziej błędnego. Stworzenia pochodzą z innego świata, dawno temu trafiły do naszego, nauczyły się żyć wśród ludzi, ewoluowały. Wbrew obiegowej opinii wampiry nie muszą pić krwi ludzi, aczkolwiek czynią to często, bowiem krew ludzka działa na nie jak alkohol. Ale chodzi o wampiry wyższe. Ugryzienie nie zamienia w wampira i najważniejsze, wampiry nauczyły się żyć w świetle słońca. I to jest ściema. Ciekawe, czy, czy umyślna, czy nie. Bo katakany piją krew, bo zdaje się muszą. Te wampiry wyższe reagują tak, jakby to był alkohol.
No proszę. pięćset lat temu. W roku siedem osiem jeden ustało raz na zawsze elfie panowanie w Toussaint. Aha, to wtedy. Zakończyła się wreszcie era licząca sobie tysiąc lat i pół zakładem. Elfy opuściły Białe Miasta, odeszły w góry, zabierając wszystko, co zabrać się dało, a niszcząc wszystko, czego nie zabrały. I przeklinając to, czego zabrać nie były w stanie, a zniszczyć nie zdążyły. Ostatni król elficki, Divetaf, kilka setek lat liczący, a piękny niby młodzieniec, pokonany, płaczący nad swoją przetrzebioną armią, podobnych mu starych młodzieńców i wiekowych młódek, zgodził się złożyć hołd lenny Ludowikowi, pierwszemu ludzkiemu królowi Toussaint, który, żeby sprawiedliwość oddać prawdzie, według źródeł nie stary wówczas był, lecz pokurczony i brzydki niby noc po Saowin. Przyśnił się, pysznił się, <laughs> przyśnił, pysznił się król Ludowik. Patrzcie, wołał, jak mi elfy wyniosły w pas, się będzie kłaniał i nogi moje królewskie będzie z pokorą całował. Dla większego upokorzenia Divetafa przyjął go Ludowik we własnym jego dopiero co opuszczonym pałacu, rozpierając się na jego własnym tronie, noszącym jeszcze ślad, ślady pożogi, po tym jak uciekające elfy próbowały puścić pałac dymem. Pokłonił się dumny elfi król przed ludzkim władcą i złożył mu w ofierze chleb i wino, a także własny miecz i tarczę. Ludowik przyjął hołd lenny, słów szyderczych nie szczędząc, a potem kazał strażnikom, żeby Divetafa za bramę pałacu wywlekli i ze schodów spuścili jak żebraka. Opisują świadkowie, że nie bronił się elf dumny, lecz gdy zostawiono go w spokoju, otarł z twarzy krew i w elfie morze, mowie zemstę okrutną Ludowikowi poprzysiągł, od kamienia zimnego jak królewskie serce pochodzić mającą. Nie zdążył Divetaf słów swoich złowieszczych dotrzymać, bo rok później zginął razem z niedobitkami swojej armii, nim zgodnie z warunkami traktatu zdążył hołd lenny powtórzyć. Aby bowiem uczcić rocznicę kapitulacji elfiego władcy, lud Toussaint urządził pod górą Gorgoną pogrom, aha, z którego mało który nieludź uszedł z życiem. No tak. Tą historię chyba wymyślili... Sorki. Wymyślili całkowicie Redzi. Chyba. Nie. Chodzi tu o wiedzę... Chciałbym poczytać te, które poszerzają właśnie wiedzę o świecie. A to jest o konkretnym potworze pewnie, e, którego mogliśmy spotkać albo spotkaliśmy. O, to może być ciekawe. Nie, to jest odpowiednik tego, co widzieliśmy w Novigradzie, jak Shani nam szukała o Wonewerecach. Nazwy rodów to nie, o krainie bardziej. O, kronika pałacowa.
Ej, to jest poprzednia część tamtego, aha. Pierwszą część już czytaliśmy. Tego nie czytaliśmy. W przypadku starszej księżniczki nie powinno to stanowić problemu. Kandydaci będą zjeżdżać z najdalszych zakątków, gdy tylko ujrzą jej portrecik, którego nawet nie trzeba będzie specjalnie retuszować. Aha, ktoś przerobił wydanie, ktoś przerobił kronikę pałacową. Anna Rietta chudziutka i na dodatek ruda. Pozostaje mieć nadzieję, że z wiekiem przybędzie jej powabu. W pierwszej wersji tą Sianę w ogóle ominęli. A Anarietta była wspaniała już wtedy. Hmm. Ciekawe, czy to Anarietta zmieniła to. Historia Gwinta. Wszystko wiemy o Gwincie. Mało kto zdaje sobie sprawę z faktu, że dźwięk w rzeczywistości nie jest jedynie głosem, lecz falą. Podobną do fal wody. Fale dźwiękowe również się e, rozbijają. Właściwie wszystko, co stoi w drodze dźwięku, na drodze dźwięku, powoduje załamanie fali. Tę specyficzną właściwość wykorzystały niektóre gatunki zwierząt i potworów. Tak. Nietoperze i te szarleje. No dobra. Bargesty. Dobra. Bargesty znamy z Wiedźmina pierwszego. Faramond, czyli autor Bokler, zdaje się. A, autor przebudowy. Nie masz lepiej zachowanego reliktu z czasów świetności Ensid. Oczywista mowa tu o obiektach, które weszły. Weszły były. O, czas zaprzeszły tak zwany. Praktycznie już niestosowany. Ale jak poczytacie Potop czy Krzyżaków, tego jest dużo. Pod jurysdykcję ludzką, bo jakże tu są, może zmierzyć się z cudami oferowanymi przez Dol Blatana. Nie zmienia to faktu, że obok ruin Termes, starego amfiteatru oraz Galion, letniej siedziby króla, <clears throat> to właśnie pałac najbardziej przykuwa uwagę swymi wytargana kartka. Czym? Przestronne tarasy pozornie zamknięte ażurowymi eksedrami z rzędami mas maswerków, pajęczych i pinakli zakończonych kolczastymi żabkami. Jakie słowa w ogóle. Ale można je też przecież przecie podziwiać przez legiony ostrołukowych okien, których maswerki często używają charakterystycznej dla kultury Ensid. Jesus, dobra. Dziwaczne zwyczaje. Tu są błędni rycerze, mimo że nie są wszak regularną armią. Mają opłacany żołd, tak, to wiemy. I pytam się, a godzi się to?
Mhm. No dobra. Geralt też się kiedyś dziwił, że mają wypłacaną pensję. W zachodnio-północnej części księstwa, za granicą wyznaczoną rzekę, rzeką Blessur, znajduje się Caed Myrkvid. Tamtędy Geralt wszedł do księstwa. Sanktuarium druidyczne, które na mocy traktatów z władcami księstwa ma pełną autonomię. Puszcza jest jednym z głównych rezerwuarów dębu boklerskiego, ważnego składnika w przemyśle bednarskim regionu. Na mocy porozumień Gildii Bednarskiej z Flaminiką, przywódczynią okręgu, wyręb dębu jest aktualnie ściśle koncesjonowany w trosce o równowagę ekologiczną. W sześćdziesiątym siódmym, gdy Flamini, Flaminika udzieliła azylu druidom z Keddu w Angrenie, na terenie sanktuarium doszło do walk. Bandytów, którzy chcieli ukryć się przed sprawiedliwością w gaju, przykładnie spalono w słynnych wiklinowych kukłach. Po tym incydencie granic Caed Myrkvid strzegą silne bariery magiczne i nie polecam nikomu zapuszczać się. To było w sześćdziesiątym siódmym? To zdaje się było w książkach właśnie. Przewodnik po winnicach. D. Przewodnik po winnicach. Historia kasztelu Duntyne. Nie. Protofleder? Jeśli ktoś wziąłby Fledera i pogłębił u niego wszystkie najbardziej prymitywne cechy, stworzyłby protofledera. Bezpośredni przodek Fledera, który przybył z równoległej sfery i nie został jeszcze dotknięty procesami ewolucji postkoniunkcyjnej. Protofledery są praktycznie niespotykane we współczesnym świecie. E? Ich miejsca, miejsce w biosferze zajęły fledery. Jest to więc rodzaj niższego wampira o masywnej, szerokiej szczęce, której używa jako jednej ze swoich głównych broni, agresywnie wspomagając ukąszenia ciosami pazurów. Protofledery, podobnie jak ich bardziej rozwinięci kuzyni, kierują się raczej instynktem niż inteligencją i są bardzo podatne na zapach krwi. W walce z nimi skuteczne są wszystkie standardowe sposoby. No tak. Upadek Huberta Blast. No dobra. Mm, posiadłość baroneta, bla, bla. Przez długie lata Hubert służył jako błędny rycerz, a nade wszystko lubował się w ślubach. Podejmował się takich czynów, które innym na samą myśl ścinały krew w żyłach. W końcu księżna doceniła odwagę i odznaczyła go nie tylko honorowym tytułem, lecz nadała mu przywilej ziemski, to jak nas. Miał więc Hubert gdzie osiąść i godnie doczekać, aż przyjdzie jego czas. Mógł znaleźć żonę i płodzić potomków.
Niestety, gdy odłożył miecz i tarczę, baronet Balast sięgnął po inne rozrywki, grywał w karty, <laughs> rzucał kośćmi, <laughs> obstawiał walki psów. W końcu, gdy jednego dnia szczególnie nie szła mu karta, postanowił zagrać nie tylko o jeden czy dwa mieszki złota, ale zastawił całą rodową posiadłość. Przegrał, na domiar złego nie potrafił przyjmować porażki, więc w afekcie przywdział zbroję i natychmiast zgłosił się na ochotnika, po czym pojechał na wojnę. Z wojny już nie wrócił, trafiony zbłąkaną strzałą, zmarł na gangrenę. Uff. Lara Dorren, o, a to znamy. W Wiedźminie dwa była cała książka o nich. Historia miłości elfki i człowieka. Larą, potomkiem Lary Dorren jest Ciri. I Avallac'h kochał Larę Dorren, znał, znał ją, zdaje się. Historia naszego Corvo Bianco. To nam opowiadał e, nasz majordomus. Alondra. Zwana szlachetną, powszechnie uważana za postać mityczną, jednak dzięki drobiazgowej analizie materiałów źródłowych udało mi się ustalić ponad wszelką wątpliwość, że mit ma swoje korzenie. Co wiemy o szlachetnej Alondrze? W przebraniu mężczyzny i pod fałszywym imieniem służyła jako giermek. Tuż przed pasowaniem ujawniła swą prawdziwą tożsamość i została wygnana. Żyła w pustelni i jako zagadkowy rycerz czapli i ochraniała pielgrzymów. Stawiła się na pole bitwy o przełęcz Cervantesa, gdzie została ciężko ranna, potem rozpoznano ją w szpitalu. Wiemy, że poruszony jej odwagą książę pasował Alondrę na rycerza, a ona stała się bohaterką wielu opowieści, które w zgodny sposób podkreślają jej prawość charakteru i wielkoduszność. Nadal tajemnicą pozostaje zniknięcie Alondry. Najpopularniejsza legenda mówi, że rycer, rycerka otrzymała wezwanie od Pani Jeziora i wyruszyła do jej siedziby na dnie jeziora, gdzie została na zawsze jako strażniczka podwodnej domeny. Zastanawiam się, czy spotkamy Panią Jeziora. Po raz kolejny. Byłoby miło. Ale wiecie, skoro skończyliśmy czytanie... O, kilka wpisów będzie. To po prostu Geralt się tutaj prześpi, a nad ranem w następnym odcinku pójdziemy na tą wyspę. Tak więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.